Cześć, z tej strony Dominik Śliwiński i w tym filmie powiem Ci, jak zarabiać przez internet dodatkowe pieniądze, by do Twojego portfela wpadało nawet 100 zł dziennie przy okazji. Przy okazji to znaczy, że będziesz to robił coś, wykonywał jakąś rzecz przy okazji, która nie zajmie dla Ciebie dużo czasu. Dlatego nie zajmie dla Ciebie dużo czasu, bo będziesz już wiedział coś, ale co wiedział? Już Ci tłumaczę, jak to wygląda. Opowiem Ci po prostu historię, z której możesz się dowiedzieć, jak po prostu zarabiać w ten sposób. A więc przejdziemy na komputer i już Ci wszystko pokazuję, ponieważ zarabianie w internecie to jest przede wszystkim wiedza. A więc zobacz, chciałem po prostu sobie kupić stolik do laptopa, żeby wygodniej sobie pracować. Wyświetlam Ci go właśnie tutaj, teraz na filmie. I go po prostu kupiłem. No ale za czym go kupiłem? Sobie wszedłem na Allegro i wyszukałem sobie stolik do laptopa. No i wyświetliło mi się kilka tutaj stolików, jak widzisz. No jak widzisz, masz tu stoliki też takie drewniane i właśnie tym się na początku zainteresowałem, ponieważ też chciałem sobie taki do łóżka kupić. I jeszcze taki stolik, co właśnie Ci wyświetliłem, co mam. W każdym bądź razie, oprócz tego, że tutaj są wiadomo opinie i tutaj miał on dobre opinie, chciałem się dowiedzieć o czymś, coś o nim więcej, tak jak klienci dzielą się na takich, którzy kupują od razu i tacy, którzy też chcą się dowiedzieć jednak coś więcej, czy on naprawdę na przykład jest wygodny w użytkowaniu. No to sobie odpaliłem po prostu YouTube'a, wpisałem sobie stolik do laptopa Allegro. No i zobacz, wyświetliło mi się proste filmy. Ja pamiętam, że to było dosyć już jakiś czas temu i bodajże ten film oglądałem, który już został dodany jakiś czas temu też i zobacz, on wygenerował 7200 wyświetleń. To jest wiadomo jeden produkt tylko i to tu nagrał nowy film na ten temat i to jest w zasadzie bardzo prosty film, jak sobie włączymy. Jest niesamowicie prosty film. <clears throat>
Siema, wybaczcie mój zaspany głos, ale właśnie po prostu.
Zobacz. To jest bardzo prosty film nagrany, sobie to możesz sam obejrzeć później, nie będziemy teraz tego oglądać. Normalnie kamerką można takie coś nagrać z swojego telefonu. I co? I ta osoba kupiła taki stolik i po prostu opisała po czasie jego użytkowania, co miała już wszystkie informacje, jak się go użytkowuje, jaki jest jego stan i tego typu rzeczy. No i nagrała taki film, podzieliła się, jak widzisz, ludzie szukali tego też i wygenerowało to tyle wyświetleń. Ta osoba tutaj nie dodała żadnego opisu. A co mogła zrobić ta osoba? Jeżeli ona już dodała taki filmik, dała coś od siebie ludziom, a ludzie W ramach tego, żeby jej podziękowania tak naprawdę, tutaj mogła dodać do opisu link do kupna tego właśnie produktu. I dzięki temu, że te osoby przeszły przez link tej tutaj osoby, ta osoba dostałaby prowizję od sprzedaży tego produktu. Jak to zrobić? Wystarczy, że najlepiej się zarejestrować na przykład jeżeli chodzi o polski rynek, bo to działa praktycznie wszędzie i można to robić też na rynkach zagranicznych, na przykład na Amazonie jest podobny program. Tutaj wystarczy, że się zarejestrujesz na takie program partnerski Ceneo. Jak to wygląda? Po prostu zakładasz tam swoje konto i podajesz tam po prostu na przykład kanał na YouTubie, bo może to też być blog. Jak chcesz założyć bloga, to polecam Ci obejrzeć inny film, jak założyć w ogóle takiego bloga szybko i tanio lub stworzyć stronę internetową, to wyświetlę Ci tu u góry. Po prostu zakładasz sobie tutaj konto, link też będzie do tego w opisie. Ja Ci wyjaśnię, jak to działa. Klikasz, zarejestruj się. Ja już jestem zarejestrowany, więc od razu mnie tu przekierowało, widzę na logowanie, bo od razu się zalogowałem. W każdym bądź razie tam będziesz musiał podać na przykład link do swojego kanału na YouTubie lub bloga i zaznaczyć tylko, czym się zajmuje, potwierdzić po prostu maila dostaniesz potwierdzającego i tam wejdziesz w maila, potwierdzisz i już nic więcej tak naprawdę nie ma tu żadnej weryfikacji tego twojego kanału, jakby z którego będziesz polecał tych klientów, czy właśnie kanał na YouTubie, czy jakaś strona internetowa twoja, czy twój blog. No i później logujesz się na te swoje konto i zobacz, co dalej. Ceneo to jest po prostu porównywarka cen, tak? Więc na niej klient, osoba oglądająca taki filmik, który ty byś dodał, bo miałbyś informację, jak w praktyce się on sprawdza i prosty filmik po prostu byś nakręcił o tym produkcie, jakimkolwiek produkcie nie kupisz tak naprawdę, możesz takie proste filmiki po prostu wrzucać i zarabiać przy okazji. Z czasem, jak tych filmików będziesz miał dużo, no to twoje zarobki będą praktycznie pasywne, więc będziesz sobie budował pasywny dochód, nie dosyć, że zarobisz jeszcze na tych tutaj <clears throat> odsyłaniach do danego produktu i na tej tak zwanej afiliacji, bo to jest po prostu marketing afiliacyjny, to jeszcze zarobisz na reklamach na YouTubie dodatkowo. I czym więcej tych filmików sobie zbudujesz, oczywiście musisz dać tutaj odpowiedni też tytuł, żeby to było też pod wyszukiwarkę, zastanowić się, co ludzie chcą wiedzieć, co ludzie wpisują, żeby znaleźć informację na dany produkt, który już gdzieś kiedyś kupiłeś, na przykład przez internet. I teraz jeżeli dodasz taki link do Ceneo, bo Ceneo to jest po prostu wyszukiwarka, <clears throat> jak widzisz, ja sobie znalazłem też po prostu ten produkt i Ceneo pokazuje wszystkie sklepy, gdzie można kupić ten produkt, nie tylko Allegro, ale bodajże Allegro jest właścicielem Ceneo, więc tutaj często Allegro się wyświetla właśnie na pierwszych miejscach też, więc tutaj dajesz link pod takim filmem do takiego produktu, ale to jest Twój link, który zaraz wygenerujemy i ta osoba, która sobie wejdzie, ona sobie kupuje w najlepszej cenie w sklepie, którym ona chce, a Ty zarabiasz od tego prowizję. Już Ci tłumaczę, jak taki link wygenerować po rejestracji i wrzucić pod Twoim filmem. Jeżeli zarejestrujesz już, założysz swoje konto, potwierdzisz, zaakceptujesz, to klikasz po prostu tutaj lista kreacji i co robisz? Klikasz nowa kreacja, klikasz link tekstowy, następnie wpiszemy sobie nazwę kreacji stolik pod laptopa. Tutaj link do strony produktu. Możemy bezpośrednio wkleić sobie ten link, ale możemy na przykład, żeby dla pewności jeszcze wyszukać po prostu ten produkt, Ctrl C, Ctrl V, szukaj. Tu nam nie znajduje. O, klikamy wybierz i wtedy ten link tutaj do tego produktu został dodany. Można, widzisz, bezpośrednio sobie wkleić też taki link. I teraz <clears throat> klikamy generuj link. I to jest Twój link referencyjny, który wklejasz po prostu pod Twoim filmem. Piszesz nad tym linkiem, tutaj można najtaniej kupić ten produkt i te osoby, które będą zainteresowane po prostu to po prostu przejdą na taki link i Ty zgarniesz prowizję. Ale ile zgarniesz tej prowizji? Wygląda to tak, że Ceneo aż dzieli się 65% zysku, jeżeli osoba przejdzie lub jeżeli jest taka opcja kup na Ceneo, to też dostaniesz 65% zysku z prowizji Ceneo, które Ceneo tą prowizję bierze od tych sklepów internetowych, czy też na przykład od Allegro za przekierowanie tego ruchu, czy innych sklepów internetowych i one daje Ci aż 65% tego, co Ceneo po prostu zarobi. Czyli to jest cała magia marketingu afiliacyjnego. Oczywiście tutaj jest technik niesamowicie dużo, jak możesz budować sobie różne rzeczy, jak za pomocą marketingu afiliacyjnego zarabiać. To jest jeden ze sposobów. Jeżeli chcesz bardziej się zagłębić w temat, zalecam Ci rejestrację na mój newsletter. Link będzie w opisie tego filmu. Tam będę przekazywał informacje, jak można zarabiać jeszcze więcej na marketingu afiliacyjnym. Czyli w tym momencie, jeżeli kupujesz jakiś produkt na Allegro, czy gdziekolwiek indziej w internecie, na jakimś sklepie internetowym, odszukujesz produkt na Ceneo, później generujesz link. Po jakimś czasie, jak już masz doświadczenie z tym produktem, możesz nakręcić prosty link, prosty film, czy stworzyć prosty post na blogu. Oczywiście wtedy sobie warto zainstalować tam wtyczkę taką Yoast SEO, gdzie mówię też w tym filmie, jak się tworzy stronę, żeby to było też podpozycjonowane pod wyszukiwarkę. No i ludzie, tak jak Ci mówiłem, szukają po prostu informacji, jak kupują produkty i jak widzisz, tutaj jest nawet potwierdzenie tego, Oczywiście. I dzięki temu możesz budować swój pasywny dochód. Jeżeli tych filmików stworzysz dużo, no to będziesz sobie zarabiał pasywne pieniądze. I tak to wygląda. Do tego też link do tego, żeby się tutaj zarejestrować, będzie w opisie tego filmu. Produktów w internecie jest po prostu multum, więc tutaj możliwości tego jest, możliwość nagrywania na temat różnych produktów jest nieograniczona tak naprawdę. Jak widzisz, zarabianie w internecie to jest tylko wiedza, więc cieszę się, że dotrwałeś do końca. Będzie mi bardzo miło, jak zostawisz komentarz, lajka i subskrypcję, tak jak inne osoby, <laughs> które wyświetlam Ci tutaj pod spodem. Zobacz sobie kolejny film koniecznie, o którym mówię też o innym sposobie zarabiania w internecie, bo czym więcej wiesz, tym łatwiej Ci jest podjąć decyzję, co konkretnie, jak konkretnie chciałbyś robić. Zapisz się oczywiście na też newsletter, jeżeli chcesz po prostu wiedzieć i kształcić się więcej, jeżeli chodzi o zarabianie w internecie. Trzymaj się, cześć, do kolejnego filmu.